No jest pierwsza w nocy, a ja, ja postanowiłem nagrać Team Fortress dwa. Mi się nudzi, nie mam co robić. Chętnie to poszedłem spać. O to, o, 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 o. Ekrany mi się wyłączyły, pomocy. Hakują. Mi się to przy, mi się przypomniał jakiś mój film. Dobra, sobie zagram casuala, Capture the Flag. Jak zawsze. Kocham ten tryb. Co się stało? Jak teraz się dołączę, ja, ja idę na serwer społeczności, ja idę na brygadę gra. Idę grać na Orange'u, to jest mój ulubiony. Tu nikogo nie ma na tym serwerze.
Play. I'm not even winded.
O dobra, tańczymy. Tańczymy. Tań, tańczenie T F dwa. Jak ja jestem śmieszny, widzieliście, powiedziałem, że tak i wyszedłem. Widzicie, jaki jestem śmieszny. Zrestartowałem T F, a może teraz się wyszuka ten swobodny. Jak ten, tu, jak ten turbine ma się tyle ładować? Ja tego turbine ja pier... Idę na to forta. To, to, o, tu, tu fort jest od razu, nie? Oczywiście. Z-, zaczyna się mo-, ja biorę medyka, ja nie potrafię grać medyka. Czy to jest friendly server? Hmm. Kolejny, kolejny friendly server. I, idę im zabrać Intela. Jak, jak to przyjmę, to ja będę Sigma Med. Ja, ja chciałem zebrać, ja chciałem zebrać, ja chciałem zebrać. Nie ma działek. Mm-hmm. Podniosłem tajny materiał. Put, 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 tung, tung, tung. Dami. X D. Biorę skauta. Ja tam idę, ja tam idę scout. Ja przejmę, ja, ja to muszę Intela przejąć. Ja, ja chcę, ja sobie chcia, ja chcę, chcę sobie zawsze normalnie pograć w T F, a to oczywiście same friendly serwery, jak muszą być friendly serwery. Jo, dobra, ja tam idę, muszę to wziąć. Ja tam Heavy'ego zaraz wezmę. Ja, ja jestem takim nubem w tego, ja jestem takim nubem w tego, ja w to, ja w tą grę już przez, ja już w tą grę nie potrafię grać. Czy on tam dalej jest? Ten idiota. Dobra, ja to tam przyniosę tak, ja biorę Heavy, ja biorę Heavy, ja go rozwalam. Ja biorę Heavy'ego i rozwalam. Ja biorę Pyro i go rozwalam. To jest mój cel, ja go muszę rozwalić, tego typa. On mnie tak striggerował. No zabij go tym vlogiem. No to ja to, ja to musimy to zrobić. Jeden, jeden. Sami debil. Wiktor. Ja nie pot-, ja, ja to nie... Czemu mi rękę widać? A za duży fok. What you do? Tung, tung, tung. Robię to.
Esunia! Teraz wiecie, co zrobię? Teraz zrobię to. Wychodzę z tego ser- ja idę na inny ser- Nie da się grać w tą grę bez friendly serwera. osiem cztery mapy. Two for Sawmill, Turbambo, Double Cross. Ciekawe jaka mapa. Na Pyro cztery dwadzieścia. Słyszę, że się zabijają, to chyba ten. To nie jest, to nie jest friendly server, na szczęście. To przez siebie widzę. Wezmę skauta i ja może... Ja sobie po prostu zwykłą dubeltówkę wezmę. Ona ma dużo naboi i się dobrze z niej strzela. Chociaż to mam efekt. Jaki ten scout jest szybki. Okej, chodź tu, tak mnie bawię. Zmakrali go się! Znowu friendly ludzie. Nie wiem, czym ja gram. Ja nie potrafię tą klasą grać. Ale ja jestem noobem. Ja po prostu chodzę, nie wiem, co robię. Taki debil. Dobra, nie, ja biorę Pyro. Jump na miss. Pyro granie, co jest? Pocony Pyro granie. Idzie po naszego Intela, o nie. Pyro granie ginie. No Intela nam zabrali. Nie ma, nie ma, to nie ma tu przechodzenia. Może by nasi poszli po tego Intela czerwonych, a nie. Wiktor! Ja jedną klasą, jaką jestem dobry, to Pyro. Weźcie ty triggerująca osoba. On sobie tego scout. O nie, pa... Dałem pauzę przypadkowo. W sumie wezmę sobie snajpera. Pięć zabójstw, oh my god. Ja mam to najbardziej defaultowego seta. Wiktor! Co, to, co ten, co, co ten scout? O, a ja jestem głupi. Mary. Idzie po naszego Intela. Coś mi nie wyszło. Okej. Ja tu nagrywam dwadzieścia minut, jeszcze chwila, kończę ten film. I ja dosłownie jeszcze nie trafiłem nik. Freaking snap is a spy. On poszedł po naszego Intela. Ja, to, ja mnie łupie w kości. Po raz pierwszy. Nieważne. <laughs> O, ten heavy zaraz zginie. To mnie dubeltówą strzela. Mówiłem, że zginie. Co, nie chcą iść do naszej bazy? Oni się boją, bo im Intela raz zabraliśmy. Idę. U, Pyro! siedem zgonów do ośmiu zabójstw. Gorszego nuba to nigdzie nie. Ajajaj. Ajajaj. Aj, ple. Jakim ja jest, jakim ja jestem dobry. No, no, no. Gdzie on był? Gdzie ta mrówka była? Biorę inną klasę po prostu. Biorę Soldier. Ale nu... Ale jestem noobem. Noob Soldier grind. Nie, nie zrobię tego. X D. Nie, zamiast kanonierek, to ja, to ja sobie wezmę strzelbę, żebym miał, mógł rzeczywiście w kogoś strzelać, jak nie wyląduję do... Bo ta mapa nie jest podstosowana pod rocket jumpowanie, ani trochę. Oh my god! Nie! Dobra, ten film skończę, ja już mam, ja mam tak dosyć już grania w tą grę. Ja nie jestem, ja nie jestem dobrym rocket jumperem. Jestem nikim.